Tak, no, w ten, na dzień dzisiejszy, tak jak widać, wiadomo, dom, dom został zburzony. Chcielibyśmy go odbudować tak, żeby ci ludzie tutaj mieszkali, po prostu żyli razem na tej wiosce z nami, a nie pozostawiali bez, bez żadnej pomocy, bez litości. Są nasi przyjaciele, no, y, mieszkańcy y, dłuższych lat, także nam się uda, tyle może nam się uda. No, chcielibyśmy jeszcze, żeby ten dom stanął w tym roku.
No, pomagamy panu Mietkowi, żeby jakoś tak stanął na nogi.
Pomagamy po prostu usuwać te szkody, które nastały, a tak to to rozbieramy cały dom, pomagamy szykować teren pod budowę, pod nowe budownictwo.
Czyli rozbieracie cały dom?
Z naszej strony to tylko tyle, co my możemy pomóc, to pomagamy, a resztę to już niech się martwi gmina i firmy te, które chcą pomóc. A my...
Czyli wy będziecie budowali nowy dom od podstaw, będziecie pomagali, żeby tutaj pan Mieczysław zamieszkał.
Tak, tak, będziemy, chcemy tak, zgadza się. Pan Mieczysław i pan Leszek Misztal. Chcemy, żeby mieszkali dalej u nas. I chcemy im pomóc odbudować po prostu nowy dom.
Nie? Ze współczuciem całym. Pomaga, dużo pomagają. W odbudowie tym wszystkim, ten gruz wszystko robimy codziennie, ładujemy, wozimy to wszystko, nie? I sprzątamy. Nie, pomagają też jak mogą, nie? To zaangażowali się po prostu w pomoc, powiedzieli, że ile, ile będzie ich stać, to pomogą. Tak, pomału dochodzę do siebie. I też pomagam i robię z nimi, z chłopakami, cały czas robię tu z nimi, siedzę i, i robię z nimi.